Tak, tak, halo, tak, słucham. A, rozumiem. Witam. Ten duży, taki dobry. Spróbujemy kilka energetyków. Monster. O, dobry. Warty. Ten też jest warty. Black. No, normalne. Normalne jak normalne energetyki. Etui na telefon z bloku ekipy. Nie polecam tak dużo pić. Za to się jedzie do szpitala. W szpitalu można wylądować. To nic, za to się nie umiera, tylko pogotowie trzeba wezwać. Jak dziecko ma chory żołądek, dziecko wypiło tyle energetyków, słyszałem na radiu. Rodzic gdzieś zadzwoniło na 112 i pojechało do szpitala i dało się z tego uratować. Przecież się da, tylko nie polecam pić. Ale, ale dobre. Łapki górę. I dokończę jeszcze picia. Łapki górę, yo. I takie. Yo, yo, yo. Lepiej pamiętajcie, słuchajcie nauczycieli. I czego nie wolno robić, pamiętajcie tego. Łapki w górę. Na jakiś czas, tak? Eksa dwa razy dziennie. To na jakiś czas. To na jakiś czas tak robimy. Eksa 2 miesiąc. Łapki w górę, do widzenia. Yo.